Kurde, znów na kabel. Co, działa? Tu chyba tego nie mogę zamykać. To mogę, nikt tego nie widział. Też mogę. Też mogę. To nie, to nie. Szybko, ty. Twój kanał. Jest, nadaję na żywo. Let's go. Witam. Ty, bo on nam zaraz zdechnie w ogóle. 3 miliony mamy XD. Dobra, niech się gotuje. No. A potrzebujemy jeszcze jeden i będzie ten akcelerator cząstek. A, mamy. To co teraz? Zespół badawczy? A. Na razie żadne nie spadło. Aha. Tutaj musisz z przodu. No i mamy. Fajnie. Jak żelazo z Minecrafta. O, tu są. Faktycznie. Nie zauważyłem. Jak coś to tak Heroesy mi się <laughs> Heroesy. Te o drugiej wojnie, więc możemy zagrać. Tylko nie wiem, czy to mi będzie. No. No to mało waży. To kilka giga waży. Nie wiem, czy w ogóle jest przechwytywany mój głos. Ale jest chyba. No jest. Pum, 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 pum. No ale będę grał. Fajnie, bo ja lubię właśnie grinda, ja się nie lubię gier. A, zaraz szczęście straci, ale mam ten spaghetti przygotowane. Nie lubię takich gier, na przykład Unturned, no jest spoko, ale powiedzmy jak muszę zmienić serwer i zaczynać od nowa, to mi się nie chce. Już wolę zginąć, ale mieć możliwość, nie wiem, powrotu itemów typu. Ołtarz skrywa wszystkie sekrety wszechświata, co?
Okej. Kula ending. Nie no. O, hajs. A to hajs mu daj. O. Ty, czemu ty jest pełno kasy obok niego? Teraz. O, drzwi z tyłu otworzyły się. Idę kupić znów tego pierdziel. Już pamiętam, jak gdzie jest sklep na pamięć. To zaraz idziemy na to, czy? Na te Heroes. Te, co miałem pobrać. Nie, to nie jest to. Dobra, jeszcze raz. Oj, oj. Dobra, bo mi strasznie niewygodnie. O, mikstura prędkości! Let's go. Będzie mi łatwiej tam przechodzić. Ale gorzej, ja muszę mieć zgięte nogi, nie? Co za gówno. Dobra. Mikstura prędkości. Give me that. Najgorzej, jak mnie ten chuj znajdzie. Siema. Tam nie ma sklepu. Tu był. Czekaj, nie pamiętam już. Nie, bo tu jest wyjście, to nie. Tu. Tutaj będą filary. Nie, to jest wyjście, nieważne. Już nie pamiętam, co jest. Cały czas do wyjścia idę. O, teraz mnie w dobrym miejscu zrespiło. I to jest tutaj albo tu. Spróbuję tu. Nie wiem. Nie, a nie, jest, mam. Tylko ten kot tu jest. On cały czas tu wraca, bo on się tylko kręci wokół sklepu. Cały czas kupuję tą migdałową wodę. Już mam prawie maksa. A nie da się mieć maksa, przecież w tej grze jest nieskończoność miejsca. O fuck, ale dogonił mnie i zaraz umrę. A nie, bo to jest wyjście. <gasps> Nie tu poszedłem. Umrę. Umrę. Umrę, mam tyle migdałowej wody, no nie. <clears throat> Nie tu poszedłem, ale dobra. Tu idziemy na tamto? No się chłop i tak ma 42 życie. W Lola, no dobra, tylko ja nie umiem, więc jak masz jakieś protipy itp. Ja kompletnie nie umiem. Wiem, że tam Wiktor, nie wiem, no jest takim grubaskiem i tylko w niego gra.
O, skrzyneczka. Znaczy nie, że nie umiem, ale nie wiem. Kochanka Bingusa. Save'uj i idziemy na Lola. OBS jest. Jest. A, tylko ja będę musiał tego Lola ustawić ustawienia. OBS tutaj do aplikacji. O. Nie pierdziel. Dawaj na Lola albo w coś, nie wiem. Ale coś, na pewno. A, bo Riot jebany. No spoko, to można na Lola. No a w ogóle 14 tysięcy tych kryształów niebieskich. No, bo ja nigdy nie wydawałem, miałem pełno jakichś zadań. Nadeszły wyzwania. Terrarię nie mam. Musiałbym kupić chyba. Albo z jakichś torrentów itp. No w Terrarii nie ma aż tak dużo. No jakby nie, że nie ma dużo do robienia, tylko tam jakby no, przeszedłem grę i praktycznie wszystko zrobiłem, co można było. Jedynie na modach nie grałem. Pakiet nowego gracza, o, kupuję. Tylko tu muszę sobie dźwięk ściszyć trochę. Gra, dźwięk. Klonek 1981. Nie jest tak źle. Clash? Co to jest za Clash Royale? A, to są te drużyny. A muszę mieć ileś tam tych postaci, żeby grać to jakieś turniejowe czy coś. Ja mogę je kupić już, ale nie. Jo, dawaj. Skrzynkę otwórz. Opening. Jo, dawaj. Czekaj. Ty. Ja muszę sobie podgląd tych. Ja właśnie teraz to by się przydał drugi monitor. Mam drugi monitor, ale. What the fuck? Co to za YouTube? Przepraszam. Teraz to by się przydał drugi. Ale jestem głośno. Ogląda jedna osoba jej. A, bo to wpisali, ale nie widziałem. Co? No, otwieraj, dawaj. Dawaj. Gówno, gówno, gówno. <laughs> To nieźle. Skin? Gówno, gówno. Subskrypcja, twój. Nie, jak chcę YouTube Studio, o. A nie, bo ja tu mogę pokazać rzeczy, których. Ja mogę pokazać rzeczy, które bym nie chciał na tym YouTubie, to wolę nie. Stop. Co? To są skiny za te niebieskie punkty? Za 150 tysięcy skin.
O, ale tanie są niektóre te skiny. Nie, to są postacie. Najpopularniejsze to są postacie chyba. No postacie, ale mogę jakiegoś kupić. Nie wiem. Każdy fajnie wygląda, ale ten jest za 1300. Daj tego bohatera do swojej kolekcji, dam ci więcej. On jest styl. Aha. To jest tank bardziej. Co on ma mało? Tylko użyteczny. Jest bezużyteczny. Nie no, odblokuję. Jakby inaczej. A nie wiem, jakiś chłop, czekaj. Tu się wchodziło w sklep, najpopularniejsze. No please. Ramrnus. Mhm. O, tu z mini ikoni. Losowa skrzynka. Ikonę mogę dropnąć. A po co mi? Tajemnicza skrzynia z ikonami mini Piro i Zone. Mogę kupić sobie ikonę. Aha. Nie wiem, ikonę profilu. A, to jest pełno tego. O! Za to to można skiny. Zestaw strażników za 2000 premium pointsów. 12 tysięcy. No, RP to się nazywa. Przepustka. A ile to RP kosztuje? Kupuję. Muszę kupić, muszę kupić. O, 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 o. Chyba nie kupię, bo się nie chce załadować. Halo, halo. O, dobra. 10 złotych. Czyli tamto kosztuje 450 złotych. Przelewy, płać telefonem, Rapid Case, płatność mobilna. Nie ma blikiem, no i czyli nie kupuję. Jestem idiotą. O, tak. Co to za jakaś Renata? Vex. Jest taki fajny chłop z beczkami, którymi możesz takie akcje one-shotujące robić. To jest chyba ten, czy nie? Mija! Nie, to nie jest ten chłop. Ale jest taka fajna postać. No. A. Skórki, kupuję skina. We. Nie pierdziel. To co chcesz?
No, czemu? Chingsy. Mija! Sorry. Czekaj, ZW. To w co chcesz grać? No, tryb Steam jest włączony bezpieczniejszy w ruchu. Aha. <laughs> Nie wiem. Może na Arsenal. Hmm. To nie wiem. Nie wiem. Można niby. Mm. O, już miałem to. Mogłem kliknąć. Już, już. O, mam. No spoko. Jestem głupi, mogę sobie przecież odpalić na telefonie tego. Czy ktoś pisze itp. Co mi w ogóle tu przyszło? Alert bezpieczeństwa. Czekaj. Dobra, będę widział, jak ktoś czat. O, to już dołączam do ciebie. Czekaj.
Cheater, cheater, skacze zbyt wysoko, cheater. O nie, request expires is full, retrying. Masz full server. Ale joining server, czekaj, może mnie wczyta. Okej. Nie zapomnij podnieść kciuka, łączenie. Pamiętam kiedyś tego oglądałem Blowka i on mówi łapkę w górę, a ja tak jako mały taki szczyl, jej! I chłopie ręce do góry i się wywracam. Odawcio 8 latek, join. Jestem chyba, albo mnie nie ma. Nie, jestem u ciebie. A, bo ty masz ten. Ta, tylko jakby też mam na. Co jest? Jak on? Jakim cudem on zrobił takie skina? Jakby. Aha. Właśnie ja widziałem, jak chłopy robili na przykład, nie wiem, gołe baby z anime itp. Więc no trochę XD shop. A, no ja tego. Ja na drugim koncie miałem jakieś skiny warte ileś tam set złotych nawet. Bo kiedyś to były takie skrzynki, których się nie dało zdobyć. Ja miałem niektóre skiny z tego. Tylko że no stare konto, nie pamiętam jak się. Waiting for your turn, a co? Zabójca beta, aha. Dobra, głosuj na mapę. Zamigrający, dołącz. No jestem join. Co ja zrobiłem? Nie wiem, kliknąłem, żeby joinować i mnie chyba teraz nie wczyta. No powiesz, że durne, to ma tylko kilka giga. Jak to? To ma z 4 giga. A, ty masz jak Wojtas. To on loko. Tak jeden. Chłop tam, nie wiem, w mieście normalnie mieszkał, miał 10 kilobajtów na sekundę dosłownie. No i pewnie mnie nie wczytało do. A nie, wczytało mnie jej. Jestem szeryfem. A jesteś tym? Jak jesteś killerem, no to ja ci będę pomagać. No bo wtedy jest lepiej.
It's raining tacos. Strzeliłem w niego. Wygraliśmy. <laughs> Nie wiem, miałem takiego laga, że <laughs> rozsypało się trzech chłopa naraz. I wbiłem trzeci level. Nie, w innego. No tak, dostałem 3000 ileś expa nagle. Bo tego, bo czy wiesz czemu? Bo jako szeryf wygrana 900 i bardzo mało osób zabił. Za każdą osobę, jak jesteś szeryfem i zabijesz, za każdą żyjącą jeszcze osobę dostajesz expa. Dostałem 2700 za 9. Bo dostajesz 300 expa od no, każdego gracza, który nie był mordercą. Ja jestem niewinny. No. Ja nie wiem. Chodzę se. Wolę zbierać coiny, żeby mieć ten. Skiny. Tylko mi może lagować typy. Dobra, z pierwszej osoby po trzeciej to jest upośledzone. Taki chłopiec, taki no skin, ale jakby skin? Czekaj, nie, po prostu. Nie, nieważne, nieważne, nie, bo myślałem, że trupa znalazłem, a chłop ma. Pamiętasz tego dogo, nie? To chłop ma teraz takiego małego, pluszowego. Chłop jest takim małym, pluszowym kotem. No, pomyliłem. Widziałeś tego chłopa na ziemi? To był jego skin. No bo wyszedł. Pewnie, albo nie wiem, co się stało. Chłop ma takiego małego skina, ale ja nie wiem. Dziwny chłop jest. Bo chłop najpierw miał takiego wielkiego dogo, teraz ma takiego małego kota. Może to jest exploiter albo coś takiego. Ale nie, że cheater, tylko exploiter, że ten. No i typu. Wiem, że da się, ale. Niewinny. Ja też, ja niewinny. <laughs> Ja też. Co? No ten chłop awczy, ale ma dobre skiny też. Nie wiem, obok boomboxa, jestem za tobą. Witam.
Ja zbieram coin. Ktoś zabił, ktoś zabił. Ale nie Boombox. Ale no się nie Boombox zginął, ale to było możliwe, że... Idę do Boomboxa. Sprawdzić. Nie, to ktoś rzucił właśnie nożem. To nie jest kobieta, to nie jest Boombox. To jest taka kobieta, bardzo taka chuda. Chuda kobieta biała. Białe włosy chyba i czapka czarna. Jest obok mnie, bo jest obok mnie. No i zabiła mnie. W toalecie była. Tam, gdzie był ten mały skin. Spectate. Bo inwentory ile potrzebuję? Czekaj, nie. Shop. Nie zwierzęta. Najnowsze pudełko. No i łatwo. XD. Gdzie ten? Nie da się już tych kupić? Skrzynek? No właśnie shop, ale gdzie dokładniej? A faktycznie pudełko tajemnicze. Tylko że co? A nie, mogę użyć monety, ale nie potrzebuję klucza, co nie? Ja mam na razie mi... Czekaj, czekaj. Shop 23. No ale na tym koncie mało grałem. No mi laguje strasznie, no bo ten telefon z szeryf. Mhm. Jo. No. Tylko mów, nie zabij mnie. Typiara, typiara. Nie mogłem, bo dwójkę kliknąłem, kurwa. Abym ją zabił, bo dwójkę kliknąłem i mi się emotki pokazały. To jest taka typiara. A ona jest upośledzona, kampi na rewolwerze. To nie jest ona, tylko tamta jakaś. O, właśnie idzie. Ona z nożem chodzi, nie wiem. No to jest upośledzeniec. Przegrasz czasem. Nie, zabiję cię. Nie zdążysz. Albo zdążysz, jak szybko 360 i walniesz łeb. Ale u mnie lagi są. Ale to przeze mnie. Ja nie wiem, czy w ogóle nie ma copyrighta. Halo? Bo mnie trochę lagowało, ty, nie, ja mogę dostać copyrighta?
No. Ja sobie wyciszę. Na YouTubie. Nie. No chłopie, przecież ja mam 2K subów, to nie jest takie małe te. A jak będę miał copyrighta, to nie będę mógł zarabiać, więc wiesz. Dawaj. Ja nie wiem, czy mam link do donate'ów. Czekaj, ja może przyłączę ze streama na Twitcha.